Dlaczego nigdy nie powinieneś grozić toksycznej osobie? Rozumiem, że w ferworze walki, kiedy jesteś rozemocjonowana, mówisz rzeczy, których normalnie nigdy byś nie powiedziała. Pragniesz tylko zatrzymać to wszystko i zostać wysłuchana, wysłuchany przez niego. Chcesz, żeby cię przeprosił, żeby wziął odpowiedzialność za to, co robi. Chcesz, żeby traktował cię lepiej, po ludzku, z szacunkiem. W końcu jesteś sfrustrowana, zdesperowana i możesz powiedzieć coś w stylu: zostawiam cię, a potem nadal przy nim jesteś, nadal przy nim tkwisz. Możesz też powiedzieć coś w stylu: nie rozmawiam już z tobą, a potem zaczynasz rozmawiać z popaprańcem. To, co tak naprawdę robisz, kiedy komunikujesz toksykowi, co zamierzasz zrobić, to mówisz mu o swoich ograniczeniach. Sama się dyskredytujesz w jego oczach. I pamiętaj, że dla toksycznej osoby to nie jest zagrożenie. To jest jego cel. I toksyk uwielbia ćwiczyć targetowanie, dlatego że osiąga to, co chce, czyli otrzymuje od ciebie reakcję, czyli zasilanie. Innymi słowy, przekazałaś swojemu wrogowi cenne informacje, dzięki którym będzie mógł tobą jeszcze lepiej manipulować. Dzięki tym informacjom wyciągnął od ciebie jak najwięcej. Pamiętaj, za każdym razem, gdy grozisz toksykowi i nie jesteś konsekwentna, ustawiasz poprzeczkę coraz niżej.